Słuchajcie, przyjaciele, bo to nie jest historia o rycerzach w lśniących zbrojach, ani o bardach śpiewających pod gwiazdami. Choć wiecie, ja sam do takich należę. To opowieść o człowieku, a może raczej nie do końca człowieku, który narodził się nie z krwi i kości, lecz z alchemii tak mrocznej, tajemniczej, że nawet najstarsi magowie wzdrygają się na jej wspomnienie. Mówię o Albedo, kredowym księciu, którego imię szepcze się w Mondstadt z szacunkiem i nutką niepokoju. SkaldTeyvatu kłania się nisko i zaprasza na kolejną opowieść. Dawno temu, w cieniu upadłego królestwa Khaenri'ah, gdzie ludzie igrali z siłami, których bogowie sami się bali, pewna alchemiczka, Rhinedottir, zwaną Złotą, postanowiła dokonać niemożliwego. Sięgnęła po pradawną sztukę chemii, alchemię, która potrafi tchnąć życie w martwą materię. Nie glinę, nie drewno, ale czystą kredę, substancję tak nieskazitelną, że miała być esencją pierwotnego człowieka. I z tej kredy, moi drodzy, uformował się Albedo. Uformowała Albedo. Swoje pierwsze i najdoskonalsze dzieło, oznaczone jako obiekt pierwszy. Na jego szyi lśni złota czteropunktowa gwiazda, znak Khaenri'ah, jakby chciała przypomnieć, ten nie jest z krwi, lecz z alchemii. Rhinedottir tchnęła w niego iskrę życia i tak oto Albedo narodził się. Nie jako dziecko, nie jako niemowlę, ale od razu jako młodzieniec gotowy do wędrówek i odkrywania tajemnic. Nie było w jego życiu kołyski, pieluch ani matczynych kołysanek. O nie! Albedo wyszedł z rąk Złotej w pełni uformowany, z jasnymi blond włosami, skórą bladą jak śnieg na Dragonspine i turkusowymi oczami, które zdają się widzieć więcej niż ktokolwiek ośmieli się powiedzieć. Wygląda jak młodzian, może ledwie wyrośnięty chłopak, ale w jego spojrzeniu kryje się mądrość, która sprawia, że ciarki przechodzą po mych plecach. Rhinedottir nazywała go swoim największym dziełem, a z czasem nawet dzieckiem, choć matką była tylko w tym sensie, że dała mu istnienie. On sam, choć chłodny i spokojny, patrzył na nią jak na matkę, syntetyczną, ale jednak matkę. Nie miał dzieciństwa, jak my je znamy. Nie biegał po polach, nie psocił w wioskach. Od pierwszych chwil towarzyszył Rhinedottir w jej wyprawach przez ruiny i domeny, gdzie kurz i sekrety są starsze niż sam Mondstadt. Uczył się alchemii szybciej niż bard uczy się nowej ballady, a jego umysł chłonął wiedzę niczym gąbka. Był jak cień swej mistrzyni. Zawsze gotów do zadania, zawsze z notatnikiem w dłoni, szkicując symbole i obserwując świat z precyzją, która budzi respekt. Ale nie myślcie, że był bez skazy. Złota stworzyła też inne istoty, jak smoka Durina, co później przyniósł truciznę na Dragonspine, czy też obiekt drugi, nieudanego klona Albedo, porzuconego i ożywionego resztkami mocy Durina. Te twory były cieniem jego doskonałości, dowodem, że nawet złota nie zawsze trafia w dziesiątkę.
Mówią, że jego konstelacja, Principal Chalk, Flower of Eden, wygląda jak płód w butelce. Symbol tego, że Albedo to życie stworzone, niezrodzone. Nie rósł jak dziecko, nie bawił się w błocie, ale od razu wyruszył w świat, by zgłębiać tajemnice alchemii. Od samego początku towarzyszył Rhinedottir w tych jej szalonych eksploracjach, wędrując po zapomnianych domenach i ruinach, gdzie powietrze gęstsze jest od dawnych klątw. Mistrzyni nauczyła go, że wszechświat to ciemna esencja prawdziwego gwieździstego nieba, a ziemia, ach, to nagromadzone wspomnienia czasy i żyć warstwa po warstwie, jak stara księga pełna zapomnianych historii. Demonstrowała mu tworzenie życia. Wyobraźcie sobie, jak eksploduje ogromna forma życia z jakiegoś zbiornika kulturowego, a ona nazywa to nowymi narodzinami. Razem odkryli artefakt zwany Sercem Naberiusa w jednej z tych mrocznych domen. To był kluczowy moment, jakoby przeznaczenie samo splotło ich losy. Albedo wykonywał jej polecenia, spotykał oczekiwania, uczył się tajemnic alchemii i to było jego dzieciństwo, jeśli mogę tak to nazwać. Nie zabawy w śniegu czy psoty z rówieśnikami, ale intelektualny rozwój w izolacji od świata. Tylko on i złota przeciwko sekretom całego wszechświata. Ale wiecie, jak to jest. Los lubi płatać figle. Po tym odkryciu artefaktu Rhinedottir nagle zniknęła, zostawiając Albedo w samym środku tajemnicy, jakby chciała sprawdzić, czy jej dzieło poradzi sobie samo. Zostawiła mu zaledwie trzy rzeczy. Notatkę z instrukcjami, klasyczny tekst alchemiczny zwany Opus Magnum, taka gruba księga pełna symboli i formuł, co przyprawiają o ból głowy, oraz list rekomendacyjny skierowany do swojej starej przyjaciółki, Alice. Tak, tej słynnej podróżniczki czarodziejki, co to więcej widziała niż cały mój repertuar pieśni, który wiecie, że nie jest mały. W notatce nadała mu tytuł Cry the Prince, Kredowy Książę. Przyznała, że nie ma już nic więcej do nauczenia i zleciła ostateczne zadanie – odkryć prawdę i sens tego świata. <laughs> Wyzwanie tak wielkie, że nawet ja, największy skald Teyvatu, bym się poddał po pierwszym kuflu. Poleciła mu udać się do Mondstadt i odnaleźć Alice. Dlaczego Alice? Jaka była relacja Rhinedottir z Alice? To stara przyjaźń, dłuższa niż moja kariera barda. Choć szczegóły giną w mgle, prawdopodobnie z czasów, gdy Złota wędrowała poza granicami Khaenri'ah i grając z magią i przygodami. Rhinedottir zaufała Alice na tyle, by powierzyć jej opiekę nad Albedo. List zawierał prośbę o zapewnienie mu laboratorium odpowiedniego rozmiaru. Nie jakiegoś cywilnego kącika, ale zaawansowanego warsztatu pełnego fiol i retort, bo chłopak potrzebował sprzętu na miarę swoich ambicji. To nie był przypadkowy gest, o nie. Złota zaplanowała to wszystko, wiedząc, że Alice pomoże Albedo zintegrować się w bezpiecznym miejscu z dala od jej własnych ryzykownych eksperymentów, gdzie mógłby zgłębiać sekrety bez obawy, że coś eksploduje mu w twarz.
Gdy Albedo dotarł do Mondstadt, wręczył list Alice, a ta, jak to ona, nie potraktowała go jak przypadkowego wędrowca. Podobno rzekła tak. A więc Rhine mówi, że potrzebujesz laboratorium i to nie byle jakiego, co? Rzuciła z tym swoim zadziornym uśmiechem, jakby już knuła coś szalonego. Z prędkością wiatru Barbatosa załatwiła mu miejsce wśród rycerzy Fewoniusza i to nie byle jakie. Albedo został głównym alchemikiem i kapitanem zespołu śledczego. To otworzyło mu drzwi do zasobów Mondstadt i co najważniejsze, do laboratorium w samym sercu Dragonspine, gdzie lód i tajemnice idą w parze. Alice, jak na prawdziwą ciotkę przystało, wprowadziła go do swojej rodziny. Traktuj moją córkę jak Klee, jak młodszą siostrę, powiedziała, a sama stała się dla niego ciocią Alice. Od tamtej pory ich relacja była ciepła, niemal rodzinna, choć powiedzmy sobie szczerze, Albedo spędzał więcej czasu na sprzątaniu po tych wybuchowych zabawach Klee niż na rodzinnych pogawędkach. Wyobraźcie sobie, ten spokojny alchemik z notatnikiem w jednej ręce gasi pożar wywołany przez piromankę, malutką piromankę, a w głowie wciąż rozmyśla o sensu życia. <clears throat> Tak, wróćmy do historii. W rycerzach Fewoniusza Albedo szybko zdobył sławę i nie ma się co dziwić. Raz przemienił spalone popioły kwiatów Cecylię, delikatny symbol nowych narodzin, czym wprawił wszystkich w osłupienie. Jego praca dla rycerzy? Czysta formalność, zabierała mu może jakieś pięć procent energii. A resztę? Resztę pochłaniały badania, eksperymenty i te jego ciche wędrówki po Dragonspine. Tam wśród ruin czuł się jak w domu. Samotny, z dala od zgiełku, z fiolkami w jednej ręce i pędzlem w drugiej. Bo tak, moi drodzy, Albedo maluje. Z początkiem robił to dla badań, szkicując ruiny i formuły. Ale z czasem stało się to jego sposobem na relaks, jakby chciał uchwycić piękno w świecie pełnym zagadek. Nawiązał też relacje z innymi. Sucrose, jego uczennica wpatrzona w niego jak w gwiazdę polarną, uczy się alchemii pod jego okiem, choć czasem jej eksperymenty kończą się większym hukiem niż te Klee. Timaeus, miejscowy alchemik, to kolejny z jego towarzyszy, choć pewnie głównie słucha jego wykładów z otwartą gębą. A księciu? <laughs> O, ten młodzik z Liyue poprosił Albedo o ilustrację do swojej powieści pod tytułem Legenda Miecza. I powiadam wam, że te szkice to dzieła sztuki, choć jestem pewny, że potrafiłbym lepiej. Albedo badał też pozostałości po Durinie, smoku stworzonym przez Rhinedottir, czując dziwną więź z jej energią. Może dlatego, że obaj są dziećmi tej samej alchemiczki. Rozmyślał nad sensem życia, patrząc na zamarznięte ruiny, jakby w nich kryła się odpowiedź na zadanie Złotej. Już wiecie o nim całkiem sporo, pewnie więcej niż większość w Mondstadt. Czemu tak sądzę? Nie każdy w Mondstadt zna jego tajemnicę, ale ci, co muszą, wiedzą. Venti, ten wietrzny bard z uśmiechem, co skrywa więcej niż mówi, zna jego pochodzenie. W końcu Khaenri'ah to temat, którego nie da się od tak przemilczeć. Ikea coś o tym wie.
Dainsleif, mroczny wędrowiec, którego oczy widziały upadek niejednego królestwa, też wie, kim jest Albedo i spogląda na niego z czymś między szacunkiem a ostrożnością. Jean i Varka, dowódcy rycerzy Favoniusza, zostali wtajemniczeni, ale nie wścibają nosa w jego sprawy. Pewnie z szacunku, a może z lekkiej obawy. Kto wie. Co teraz robi ten nasz alchemik, zapytacie? Albedo spokojny, zamyślony, z turkusowymi oczami wpatrzonymi w horyzont, wciąż wędruje po Dragonspine, szukając prawdy o świecie. Ale jeśli chodzi o opowieść po spotkaniu niejakiej Luminy z naszym kredowym księciem, <laughs> to już niech sami wam opowiedzą. W kuflu już dno dostrzegam, to zaś znaczy, że póki co to koniec. Chciałbym wam opowiedzieć o wielkim Dragonspine, a nie zaraz, chyba już o tym opowiadałem. Jakby o tym pomyśleć, nie opowiadałem wam jeszcze o Klee, wybuchowej iskierce, córce samej niemal nieśmiertelnej Alice, siostrze naszego kredowego księcia. Napełnijcie mi kufel po brzegi, a i o niej wam opowiem. O, Venti, mój przyjacielu, żałuję, że nie wpadłeś wcześniej. Ominęła cię wspaniała historia, ale spokojnie, właśnie miałem zacząć opowiadać o naszej małej Klee. Dołączysz do nas?